Dzień dobry. Witam Was dzisiaj w World of Warships, gdzie będę strzelał okręty. Żeby nie było, że tylko czołgi i czołgi, tym razem sobie popływamy trochę. Yy... Tu jak widzicie bitwa będzie rozgrywana w trybie rankingowym, dlatego składy drużyn są ograniczone do sześciu okrętów. No i płyniemy. Yy... Georgia jest amerykańskim pancernikiem dziewiątego poziomu, okrętem premium. I to jest jedna, jeden z pierwszych meczy, jaki zrobiłem tym okrętem po zakupie. Okręt ma zrobione wszystkie modyfikacje, tak jak okręty premium po zakupie od razu mają. Niestety kapitan ma tylko podstawowe perki, jakie są dodawane do zakupu. No i dlatego, że okręt jest powiedzmy świeży, nieopływany, bo to pierwszy, pierwsza bitwa, jaką płynę tym okrętem. Nie zakładałem żadnych modyfikacji, żadnych uspra- usprawnień syg- na sygnałach, bo mi po prostu było szkoda marnować ich na okręt, który praktycznie sądziłem, że i tak zaraz zginie. Tutaj w odróżnieniu do całej drużyny popłynąłem sobie na lewo, próbując opływać tą wyspę. No i trochę flankować okręty, które powinny były się tam pokazywać. Jest w bitwie tylko jeden yy, niszczyciel przeciwnika, dlatego podjąłem to ryzyko, no bo spotkanie go yy, bezpośrednio z, z pancernikiem, no dla pancernika to jest wyrok śmierci. Niszczyciele robią z, z pancernikami co chcą. Pokazał się pierwszy okręt przeciwnika, też płynie w, tam, w kierunku ich punktu. Ja nie będę miał na niego przestrzału, bo tutaj jest za wyspą. Są na, następne okręty, pokazał się ten ich niszczyciel. Ja wpływam za wyspę, już nie będę miał możliwości strzelania do niego. Zresztą to nie ma wielkiego sensu, bo strzelanie do niszczycieli z pancernika kończy się niczym.
Sam okręt, no, ma swoje wady, ma swoje zalety, tu będzie to wszystko widać w tej bitwie bardzo dobrze. Ja powoli wypływam za wyspy, będę szukał przestrzału na tego pancernika, to jest Friedrich der Grosse. No i dobrze się dla mnie to układa, bo do mnie nikt nie płynie. Będę miał tutaj czystą praktycznie pozycję. No i powoli się ten pancernik tutaj pokazuje. Tam jest jeszcze Iowa, ale do niej nie będę te, w tej chwili strzelał. Trochę za mocno skręciłem, uciekła mi tylna wieża, teraz nadrabiam. Chciałem mieć całą salwę dostępną z wszystkich dział. No i poszło. O proszę, jedna salwa i dwadzieścia pięć tysięcy H P z Friedricha ściągnięte. Ja też dostałem, ale niewiele. Teraz się cofam, żeby nie wystawić się na strzała od tego niemieckiego pancernika. Kolejna salwa. No, tym razem za czternaście tysięcy. Tutaj się cofam, żeby się schować za wyspą. Ten Friedrich też się cofa, więc będzie cały czas ostrzał na niego. On złapał pożary. Następna salwa. No, tym razem za osiem i pół tysiąca. No, z Friedricha już praktycznie nic nie zostało, musiał się gasić. No i to jest pierwsza salwa, jaką dostałem od niego, która zabolała. Zobaczcie, że tą salwą ściągnął mi piętnaście tysięcy prawie H P. A ja mu uszkodziłem jedną z wież i straciłem możliwość przestrzału. Teraz musiałem podpłynąć trochę do przodu. Niestety stoję do niego bokiem i szukam możliwości skończenia go. Strzał.
No i ktoś mi zżarł wisienkę z mojego tortu. To był mój frag. A tu płynie Seattle, krążownik amerykański i Iowa, amerykański pancernik. Salwa do Iowy. I proszę, wpadły dwie cytadele, czterdzieści pięć tysięcy H P ściągnięte z Iowy i połowę H P nie ma. Teraz uciekam z powrotem za tą wyspę, na, za którą stałem. Z dwoma okrętami to trochę niedobrze jest się strzelać. Kolejna salwa za pięć tysięcy. Ja dostałem od y, Seattle pożar. Chciałem mu się odgryźć tutaj tylną wieżą, no ale wykręcił i tu wpadł tylko rykoszet. Przednie wieże strzelają do Iowy. Wpadło uszkodzenie za dziesięć tysięcy i uszkodzona wieża. A Seattle jeszcze do mnie torpedy wypuścił. Całe szczęście, że postanowiłem się cofać, bo bym wyłapał praktycznie wszystkie. I tu będzie ostatnia salwa, zanim Iowa schowa się za wyspę. Strzał. No za pięć tysięcy wpadły uszkodzenia. A Seattle do mnie strzela. Zobaczcie, jak, jaka częstotliwość salw. Ja cały czas na wstecznym. No i wypływa Iowa. Strzał do niej. Ale mi wsadził. Ja mu wsadziłem uszkodzenia za osiem tysięcy, a on mi ściągnął połowę H P. Dlatego użyłem naprawiarki do ładowania silnika, żeby szybciej się chować. Tam za mną pokazał się nasz Ibuki. No jeszcze jedna salwa. Za cztery tysiące weszło tym razem. No i tu kolega w, na Iole popełnił błąd, wypływając za tej wyspy. Teraz tą salwę odbijam.
Tak, zobaczył naszego Ibuki, który teraz zaczął do niego strzelać. No i ucieka z powrotem za wyspę, ale zanim to zrobi, to będzie przez chwilę nieruchomym celem i będzie łapał uszkodzenia. Tu wpadła salwa za trzynaście tysięcy. Iowa się naprawia, no ale to już jest za późno. To już jest za późno, tej Iowy już nie ma. Koniec przeładowania. Strzał. No i koniec. Jeszcze Wargamingi zaliczyły cytadelę i praktycznie na tym okręcie zrobiłem sto tysięcy uszkodzeń. Teraz już razem z naszym Ibuki wypływamy tutaj za wyspy. Sytuacja jest taka, że jest remis w przejętych punktach. C jest bezpańskie. Nikt tego nie chce na razie brać. No i pokazał się ten Seattle. Ja muszę wypłynąć za wyspy, żeby móc do niego strzelać. O, zniknął. Tam jest Donskoj jeszcze na dystansie. Pojawił się ten niszczyciel, którego sobie zaznaczyłem dla artylerii dodatkowej na wszelki wypadek. No i jest Seattle. Salwa. No i wpadły dwie cytadele. W tej chwili już Seattle jest na dobicie. Pytanie tylko, kto to zrobi. Ostatni strzał. No i ściągnięty Seattle. Jeszcze Wargamingi dały cytadelę za niego. W tej chwili już jest praktycznie pod bitwie, po bitwie. Przeciwnikom zostało tylko Donskoj i ten niszczyciel. Tutaj w dymie stoi na pewno. Ja próbuję obrócić wieżę, złapać na niego strzał. Ale nie mogłem się zdecydować. Może lepiej tego krążownika im brać. No ale jest za wyspą, więc nie. O proszę, tam jest niszczyciel.
Zanim zdążyłem obrócić wieżę, już, już go nie ma. No i ostatni okręt, jaki im został, trzeba teraz rozwalić. Zaznaczony dla dodatkowej jest za daleko, no ale potem bym zapomniał i bym z tego nic, nic, żadnej korzyści nie miał. A salwa troszkę za krótka. Wpadły jakieś obrażenia, ja dostałem duży kaliber po tym strzale. No i teraz już wszyscy na niego polują, wszyscy do niego strzelają. Ja też, ale tu już Wargamingi nie polosowały. Uszkodzenia nie chciały wpadać. No cóż, w tej bitwie zrobiłem sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące uszkodzeń. Jest to rekordowy wynik, jaki mi się udało zrobić w, w World of Warships. I to okrętem, którym płynie, płynę praktycznie pierwszy raz. No i koniec. Dla chętnych zostawiam statystyki do prześledzenia. Z mojej strony to wszystko. Cześć.